Witajcie, to znowu ja. Nagrywam to trzeci raz z rzędu, bo raz mi się nie chciało i byłam gdzieś indziej niż w moim domu. Ym, drugi raz mi się nie nagrał głos, był ze mną Harry. Pozdrawiam. Przepraszam, że ciebie nie ma, bo było śmianko. Więc zaczynajmy to trzeci raz. I to gówno. To jest F N A F. Co nie oszaleli? Wstawaj. Nie. Muszę. Wstawaj sobie. Idź sobie. Pierwszy dzień w szkole. W nowej szkole. Dlaczego musiałam zostawić wszystkich przyjaciół? Trzeci raz czytam. <laughs> Trzeci raz mówię, że to F N A F. Co ona taka smutna? Przecież... Dobra. Mógłbyś powiedzieć, pa mamo! Mm, dobra, przebierz się. A, coś mi przepraszam. Naprawdę nie chcę tam iść. Ale muszę. Wybacz, Oli, zmiana szkoły jest ciężka, ale to dla twojego dobra zrozumiesz. Nigdy nie zrozumiem. Przepraszam. Pani znowu. Ta szkoła jest taka wielka, nikogo tam nie znam. Pierwsze wrażenie jest najważniejsze. Zjebałam moje pierwsze wrażenie. Kocham. Dzień. <laughs> Idziemy do F NAFa, do, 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 pi, do y, Freddy Pizza tędy. O, pamiętam. Zaraz się stanie. Tak, mieliśmy, tutaj mieliśmy haja. Nie, nie, nie. Patrzcie. To jest takie... O, on, ona zabije wszystkich, patrzcie. I właśnie potem powiedzieliśmy, o, o, ona, ona ma moc zabijania wszystkich kilka sekund. Tak. Może później, tak, jestem to. Znowu tu? Tak, znowu. <laughs> Kogoś zrobiła. Wszystko w porządku? Nie, bo jesteśmy w bibliotece! Tak jakby. To o co chodzi? Jestem tu nowa. Nie znam tej szkoły. I się zgubiłam. I prawie dużo osób zabiłam. To wszystko? Spokojnie. Wszystko ci pokażę. Jej!
Ta muzyka jest taka typowa, tak w ogóle. Jestem Kate. Y, jestem taką Kate ze słodkiego flirtu. <laughs> Oliwana. Nie umiem czytać, jasne? Wani. A to klasa. I druga klasa. I teraz powiem wam, co, co my robiliśmy. My mieliśmy schizę, że mówiliśmy Oliwia! Oli! Mieliśmy coś do I. <laughs> Bo są dwa. Pokażę ci jeszcze szafki. O, i tu będzie bardzo piękny. Z, yy, do późna. Serio. Tutaj mieliśmy naprawdę fazę. Jak ona opowiedziała jej historię o tej dziewczynie, co się dzieje? Bo to była Freya. Tak kto, kto taki? Coś bardzo niebezpieczny. Właśnie, prawda. <laughs> Jeśli trzymaj się od niej z dala. Jest zakochana w moim bracie Szkocie. Szkot. Szkot. Jest szotem, skrzotem albo szotem. Lecz gdy tylko ktoś spróbuje się do niego zbliżyć, ona zabija ją nożem kuchennym przecinek. I tak mieliśmy na to fazę, naprawdę. Tak szczerze, bo mam nóż kuchenny i na, y, późno. Oglądała późno po prostu, gdy mu, gdy mu się boi. Zginie. Od noża kuchennego przecinek. Wow. Ona ma naprawdę nóż kuchenny. Co? Nóż kuchenny? Czemu jeszcze jej nie wyrzucili? Bo nóż kuchenny to najlepszy przecinek, to najlepsza rzecz na świecie. Lepiej chodźmy. Ja i tylko spójrz. Halloween, trzydziestego pierwszego października. Odbędzie się Halloween. W związku z tym można zapatrzeć się w ciekawy strój. Odbędzie się tego dnia impreza i konkursy. To już jutro. Nie wiem jak ty, ale ja kocham Halloween. To widzimy się po lekcjach? Jasne. To pa! Wow. Kocham dzwonki.
Dzwonek. Yeah. Trzeba iść do klasy. Ja powiem, że ja, ja naprawdę... Mój dzwonek jest okropny. Bo on uciesza całą szkołę. Ona jest naprawdę głośna, jeśli jest pierwsza godzina lekcji. To jest naprawdę głośno, przegłusza całą szkołę. <laughs> Nasz dzwonek. I do klasy. Patrzcie, to jest ta dziewczyna, która ma nóż kuchenny, przecinek. Ona się przyjaźni z osobą, która ma nóż kuchenny, przecinek. Więc ze mną. No, ym, i on takie, o matko, ona mi zabije nożem kuchennym. <laughs> Przecinek. <laughs> Nie może usiąść, bo nie chce umierać od noża kuchennego, jak spóźna. Znaczy, nie. Ała. O, patrzcie, znowu chce kogoś zabić. Patrzcie, ona, ona zabija wszystkich, kto jest na jej drodze. Wszystkich. Kim jest ta nowa? Nie, nie mogę założyć, to były cudne. O, kocham takie. Dlaczego lub gejów? A ona takie, o fuck, ona zaraz mnie zamorduje. Jeszcze ci mnie jakoś obronę. Masz za to? A i przepraszam autorkę tego, ale po prostu, no naprawdę, my mieliśmy schizę późno, bo mm, w mojej szkole jak mówi, a, a rozumiem, chcesz się pobawić, po prostu mam tak, że cała szkoła tak, znaczy moja klasa mówiła i mam taką schizę, że kto ma nóż kuchenny? Mój, mój przyjaciel za drugim nagraniem to zauważył, znaczy zauważyła. Ja bardzo przepraszam, wiem, prosiłam o zgodę. Bardzo przepraszam za komentarze, ale jak widać moje komentarze są naprawdę ostre, a to jest piękne, więc proszę o, o klaski. Nie możesz mówić, że to jest okropne, bo to jest piękne. To się dzisiaj o, w porządku. Czemu tak biegłaś? Bo chciałam wszystkich zabić. Nieważne. Nie powinno być na lekcji? Nie, nie powinnam. A mam pytanie, gdzie jest nauczyciel? Wróciłam! No, dobra, chodź tu. <laughs> Jakby co, polecam ci używać e, takiego mniejszego noża, jeśli nie chcesz, żebym tak robiła. Bo postanowiłam zrobić całą serię z komentowania twoich filmików, bo są świetne. Prawie jak gejowskie. A no to mam schizę. Masz już stroje na Halloween? Nie. Więc jakiś pójdziemy ci znaleźć. Musiałam być nie, bo moja przyjaciółka tak robi. Patrzcie, ona tu szepcze, ona zabija choce szybkim chodzeniem od razu. <laughs> Przepraszam, to tak brzmi źle, ale to, to tutaj, czy wychodzę poza szkołę, później ci wyjaśnię, prawda?
Tam są stroje. Nie idziesz ze mną? Chcę zobaczyć, co wybrałaś. A mi gorąco. Weź policjanta. Będziemy, bądźmy w FNAFie. Tak, bądź w FNAF. W, tak, to jest FNAF. Nie pirat, FNAF. Nie to, nie to, FNAF. Nie to, FNAF. Nie to. Dobra, to może być, bo, bo czarodziejka An Anka. Mm, nie, nie, za, za drugim razem nie, ja tego nie wymyśliłam. Moja, moja specjalna osoba to wymyśliła, ale ym, byliśmy na Discord i, i <laughs> głos się nagrał. No było okropne. Cudne, prawda? Anka czarodziejka po prostu. Czekaj! No chciała cię zabić. <laughs> Wyjaśnij. Czemu? By... Jest zamknięte przed piętnastą, więc jedyne to wyjście na przerwie. Jak widzę, jej, jej rodzice biją ją albo jest adoptowana lub jest z domu dziecka. Zresztą mój umysł tak reaguje, jeśli ktoś tak reaguje. Aha. No już widać, że jest adoptowana. Lub coś tak innego. O, widzicie, ona umrze. Ona dzisiaj umrze. Tu nożek cicha. Właśnie cicho. <laughs> Mogę tu się nie stało? Jasne, zaraz umrę. Tutaj jestem. Jaka to lekcja? Chemia. Nie mam chemii, najgorzej. A potem matma. Jej, matma! Dusi się. Jak ja. Jedziemy. Z... Jedziemy kogoś zabić. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. No. Śpi. Takie... Tak. I skończyliśmy to. Jej. To jest pięknie. Co? I tutaj um, informacja, ponieważ jestem na jej Discordzie i zapraszam, tutaj jest link do niego. Tam nie ma mojej reklamy, ale to robię.
Do autorki. Ja, ja ci potem wyślę moją reklamę do Discorda, więc proszę ją zareklamować na swoim. Dobra? Do ogłoszenia. Koniec. Dobra. Więc żegnam.
W filmie wystąpili Demdra jako główny lektor i komentator i ja jako komentator i montażysta.